Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z serii Toy Story dwa w ramach playlisty KidsZone. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie coś innego, mianowicie dzisiaj zrobimy sobie rewizytę, dokładnie rzecz mówiąc, cofniemy się do uliczek i kanałów. Jak widzicie, mamy tylko trzy żetony Pizza Planet, brakuje jeszcze dwóch. Dlaczego, co i jak? Oto przypomnienie.
No jak widzicie, nie są one jakoś super rewelacyjne, ale z tego względu, że nie mamy po prostu haka, który jest nam potrzebny do znalezienia reszty kaczątek, do dostania się do bossa i zebrania reszty monet. Jak widzieliście, jest tego jeszcze naprawdę bardzo dużo i po prostu potrzebny jest hak. W tym momencie zakańczam ten poziom, dziękuję wam serdecznie.
No, także jak widzicie, brakuje nam tych właśnie dwóch, e, żetonów, a że odblokowaliśmy już ten harpun, no to bez problemu możemy sobie dokończyć właśnie ten poziom, także zaczynamy uliczki i kanały po raz drugi. No dobra, w takim razie zaczynamy sobie ponownie ten poziom. Powiem wam, że naprawdę z tego co pamiętam, to był tak dramatyczny level, tak ciężki, że to jest totalna masakra. Mam nadzieję, że tym razem pójdzie o wiele lepiej, no i jakoś to przejdę. Także lećmy w takim razie naszym tutaj bazem astralem. Okej, skrzyneczka jest pod płotem. Wchodzimy sobie tutaj. No i szukamy pierwszego kaczątka, który jest gdzieś tam. Na luzie nam się to powinno udać. Tylko teraz musimy po prostu przeczekać i wyczekać przede wszystkim dobrego momentu na skok. Aha, to, to świetny skok, asasyn, bardzo dobry, naprawdę. Dobra, ale tym razem musi się udać. Cykens, cykens i jesteśmy na miejscu, bardzo dobrze. Cienki, u ciebie już misję robiłem, więc nie chcę od ciebie już nic więcej. Są nasze buciki. Także teraz szybko je sobie zabieramy i lecimy prosto tutaj. Wlatujemy. No jest kaczuszka? Jest kaczuszka, super. Dobra, w takim razie zabieramy pierwszą kaczuszkę. Jeszcze tylko cztery. Aczkolwiek obawiam się, że może to być naprawdę bardzo ciężka przeprawa. Obym się mylił. Zobaczymy, wszystko wyjdzie w praniu. Dobra. Szybko stąd wylatujemy. I pędzimy dalej. Powiem wam, że w tym momencie rozpoczniemy sobie zabawę harpunem i to będzie totalna, totalna masakra. Mam nadzieję, że mimo wszystko uda mi się to zrobić za pierwszym razem. Nie będzie żadnych powtórek, nie będzie żadnych spadków i tak dalej. No ale cóż, zaraz się wszystkiego przekonamy. Tylko jeszcze zbiorę sobie kolejne pięć, tak na wszelki wypadek. Okej, no i zaczynamy, moi kochani. Tylko najpierw rozwalimy sobie jeszcze tego robota, który tutaj sobie biega i może mi w razie czego przeszkodzić. I zaczynamy w takim razie, pyk, lecimy. Oczywiście powiem wam, że klawisze też mi się często mylą. Także to też jest, no nie ukrywajmy, jednak trochę problem.
Dobra, i teraz jak ja tutaj muszę wskoczyć? Teraz to chyba po prostu tutaj. Oj, no widzicie. Będzie naprawdę ciężko. Okej, świetnie, udało mi się tutaj doskoczyć. Rozwalamy sobie szybko tego robocika. Zabieramy rzecz jasna harpuny. Końców nie potrzebuję, ponieważ z tego co pamiętam już wszystkie końce u pana e, Hama e, wziąłem. Tutaj wyłącznie brakuje mi em, żetonu za panią kaczkę i za tego bączka, który tam gdzieś, który tam gdzieś jest. Także te dwie rzeczy musimy sobie jeszcze ogarnąć. I broń Boże, nie możemy spaść, bo to będzie totalna, totalna masakra. E, dobra, słuchajcie, teraz jak ja mam się tutaj dostać i gdzie ja mam się przede wszystkim dostać? Bo to też jest zagadka. Tutaj chyba, z tego co pamiętam, dokładnie tak. Szkoda, że tutaj nie ma save'ów, bo przydałyby się takowe. Bo wyobraźcie sobie jeden zły ruch i, i musicie powtarzać wszystko od nowa. To jest totalna, totalna masakra. Ale dobra, miejmy nadzieję, że wszystko się uda, będzie dobrze i, i tak dalej, i tak dalej. Także, także biegnijmy. Okej, pięknie. I ja muszę się dostać tam, ponieważ tam jest kolejny kurczaczek, czy tam kaczątko, nie wiem co to jest, kaczątko, przepraszam bardzo. Okej, mamy dwójeczkę w takim razie. No i cóż, jeszcze zostały nam trzy sztuki, że tak brzydko powiem, tych kurczaczków. O nie, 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 no właśnie, widzicie, to jest najgorsze w tym wszystkim. Eee, okej, dobra, gdzie to było? Muszę sobie to teraz tylko szybko przypomnieć. Dobra, słuchajcie, wróciłem na swoje miejsce, także lecimy w takim razie dalej i miejmy nadzieję, że już bez żadnych, żadnych problemów nam się to uda zrobić. Mówiłem wam już, że to będzie naprawdę, naprawdę ciężkie? Dobra, wracamy ponownie i miejmy nadzieję, że tym razem uda mi się tutaj dostać i nie będzie żadnego przypału. Dobra, wyszło. Także wchodzimy tutaj na górę. Po prawdopodobnie kolejną kaczuszkę. Albo i nie. Czekajcie, czy tutaj coś jest? Nie, dobra, jest tylko ten parapet. Więc szybko się tutaj dostajemy. Kurczę, mogłem tak jednak tam lecieć. E, tam jednak lecieć. E, już się nie mogę wysłowić przez to wszystko. Okej. Pięknie tutaj lecimy. I teraz tam. Oj, kurczę, powiem wam, że naprawdę to jest strasznie, strasznie ciężkie.
Okej, lecimy, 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 nie śpimy, proszę państwa. Tak jest, dobra, udało się, całe szczęście, wchodzimy na górę. Uff, powiem wam, że naprawdę to jest mega, mega trudne. Ale na szczęście się udało. I jesteśmy. I tutaj mamy kolejną kaczusię, trzecią z kolei. Bardzo fajnie, dobra. Lećmy w takim razie w drugą stronę. O nie, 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 <laughs> o nie. Tak bardzo nienawidzę tej gry. Okej, słuchajcie, jesteśmy ponownie w tym samym miejscu, powiedzmy. Oby tym razem się udało, tak jest. Uff, masakra totalna. Lecimy na sam koniec, ponieważ tam zobaczycie za chwilę, co się stanie i co będziemy tutaj mieli. Ha, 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 pokonaj klauna Bączka, aby otrzymać żeton Pizza Planet. Klaunie Bączku. Oczywiście, że się pokonam. No znowu te klawisze trwałe! Dobra, moi drodzy, wracamy. Powiem wam, że tyle mnie to kosztowało nerwów, że to jest jakaś masakra. Ponownie klaun Bączek. Już teraz uważam na, tą, na ten shift i jak widzicie mam ten laser taki lepszy. I miejmy nadzieję, że tym laserem szybko go pokonam. Naszego klauna Bączka. Oby tak było. Tak jest, udało się. Uff, masakra totalna, ale mamy żeton Pizza Planet, więc brakuje nam tylko i wyłącznie dwóch kaczuszek, aby ukończyć właśnie ten level na maksymalnej liczbie ee, żetonów Pizza Planet. Dobra, w takim razie lećmy po dwie ostatnie kaczuszki. Miejmy nadzieję, że teraz to już yy, wszystko pójdzie zgodnie z planem i tak dalej. Dużo już się tutaj stać złego nie może. Więc miejmy nadzieję, że po prostu uda mi się tutaj bez problemu dojść i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Jakoś wszedłem. Wchodzimy na teren yy, warzywniaka, powiedzmy. Idziemy po kolejną kaczuszkę, przedostatnią. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to ostatnia kaczuszka... Oj! Asasyn, nie gwałtownie. No właśnie. Powiem wam, że naprawdę <laughs> jest to tak denerwujące, tak frustrujące, że to do, do tego trzeba podejść po prostu na spokojnie, ale, ale ja nie potrafię, totalnie nie potrafię podejść do tego na spokojnie, więc dlatego tak się de- denerwuję. Dobra, udało się, teraz jeszcze tylko musimy wskoczyć tutaj. No szybko, jest, udało się, całe szczęście, już myślałem, że mi się nie uda. I teraz, słuchajcie, skok wiary. Miejmy nadzieję, że się uda. Tak jest, udało się, dobra, całe szczęście. Kolejna kaczusia. Pięknie, czwarta. No i lecimy po ostatnią. Na szczęście ostatnia nie jest w jakimś bardzo, bardzo złym miejscu, że nie dojdę tam czy coś takiego. Także bez problemu sobie powinienem poradzić i iść po nią po prostu.
A ostatnia kaczuszka jest gdzieś tutaj. Dokładnie tak, mamy kaczuszkę, także zabieramy sobie ją. Jest piąta. Uff, udało się. Całe szczęście, kosztowało mnie to dużo czasu, dużo nerwów, dużo złości, ale udało się. Także pędźmy teraz już do mamy kaczki. Oddajmy kaczusie do mamy. No i zakończmy rewizytę właśnie w tym poziomie. I potem będziemy już pędzić, słuchajcie, dalej do kolejnego poziomu. Ale najpierw na spokojnie załatwmy sobie to, potem będziemy myśleć o kolejnych. Teraz po prostu dobiegnijmy cali i zdrowi do mamy kaczki. Witam panie mam, pani mamo kaczko. Dziękuję za odnalezienie moich kaczątek Buzz. Oto żeton Pizza Planet. Uff, całe szczęście. Zbieramy ten ostatni żeton i oczywiście opuszczamy poziom. No i pięknie, dwa ostatnie brakujące żetony Pizza Planet zostały przeze mnie odnalezione. trzydzieści dwie monety, oczywiście. I co? I to tyle, jeśli chodzi o ten właśnie poziom. No dobra, gra zapisana, uliczki i kanały już są w komplecie, jeśli chodzi o żetony Pizza Planet. No i moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o ten właśnie odcinek. W kolejnym przygoda na lotnisku, a tymczasem serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało i do zobaczenia już jutro o tej samej porze w naszym Toy Story dwa maratonie w ramach KidsZone'u. Cześć!